One breath in this moment. We'll stay till we're chosen. And through it all, with our eyes wide open, we'll fight till we're broken. We rise and fall.
Hej, siemanko, witam was ponownie w Assassin's Creed Unity. I no tam za mną się całują, trochę się tam tegują. To ich sobie zostawimy, niech się, się zajmują sobą, a my się bierzemy za tych ludzi tutaj. Jak tam dojść do nich? W sensie do tego spotkania. Na pewno nie możemy się bić, bo to już będzie dead wtedy. E, natomiast takie przenikanie między ludźmi to jest chyba dobry pomysł. Dobra, zaczepmy się o tych. O tych. Świetnie. Gdzie? Teraz tutaj w drzwi? Nie. Um. Hmm. Coś tu jest dziwnego. Może tutaj są drzwi jakieś. To mi wygląda na balkon, ale to nie. Oj tam, jednego. Dobra, tu jest balkon, to też nie. Zamknięte. A, dobra. Niech będzie tak. Może gra chciała, żebym tutaj skoczył.
Did you see their faces when we stole those apples?
O, tu jest nasz ten.
I'm Arno. Elise.
Arno, właśnie.
I'm here with my father. So am I. He has important business with the king.
Proszę, proszę. Nie spodziewałem się, kurde, po Rogue'u, że będą tutaj nawiązania do Unity.
What should we do now?
Proszę bardzo. Mały Arno i Elise. Dobrze, co, co my tutaj musimy zrobić? Są chyba normalni ludzie. Oni nam nic nie zrobią. Tam gdzieś za ścianą. Hmm. Gdzieś tutaj są. Chyba tutaj. Czy musimy ich wyrżnąć? Niech będzie. Okej. Spokojnie, spokojnie. Nic tutaj się nie działo.
Louis, voilà un vrai prénom de malade. Tiens.
Dobra, tam jest pan, którego musimy się strzec.
L'influence de l'Église est rendue trop grande. Il faut faire quelque chose.
O.
Gentlemen, I'll protect this artifact with my very life. Arno? Where have you gone?
Czy to jest ta scena?
You...
Boże drogi.
You're the traitor.
To jest ta scena, kiedy Arno zabili ojca. No to super.
I'm just finishing old business.
Wiemy już, kto go zabił.
Old Connor and his assassins. The American Revolution undid your Templar business.
Then perhaps we shall start a revolution of our own.
A. Proszę, proszę.
Uphold the principles of our order, and all that for which we stand. Never share our secrets, nor divulge the true nature of our work. Do so until death, whatever the cost. This is my new creed. I am Shay Patrick Cormac, Templar of the Colonial, of the American Rite. I am an older man now, and perhaps wiser.
A war and a revolution have ended, and another is about to begin. May the Father of Understanding guide us all.
No, moi drodzy, to jest to. Doszliśmy do końca serii. Tym samym ją kończąc. Ale powiem szczerze, że nie spodziewałem się tutaj nawiązania do Unity. Hmm. Ja wiedziałem, że tam templariusze zabili tego ojca Arno, ale nie wiedziałem, że to był właśnie Shay, bohater z Rogue'a. Tak jeszcze słowem o tej grze, no to nie wiem w sumie. Była taka średnia. Chociaż wszystkie asasyny są średnie, nie są jakieś takie nie wiadomo jakie, chociaż jest to gra A A A, czyli z najwyższej półki, ale no nie wiem. Fabuła była taka słaba dosyć. Nie wciągała nic, ani w ogóle. Chociaż bawiłem się no w miarę, w miarę dobrze. E, ale to tylko dlatego, że misje były takie dosyć fajne, a nie bo, bo fabuła coś tam wciągała czy coś. Fabuła była dosyć przeciętna i to takie wygórowane opinia.
It's my pleasure and privilege to welcome you up here today.
Gotta hand it to you, numbskull. You proved yourself to be more than a simple research monkey.
The data you extracted from Shay Cormac's memories has served us well.
Ona jeszcze raz mnie tak nazwie.
Shay's story is a message.
Zabiję ją.
One that says that when threatened, what an assassin truly wants isn't freedom, but order.
And we represent the highest order there is.
Whatever you learn from your Animus experience only scratches the surface. We have existed since before recorded human history and have recently been reborn, disguised as Abstergo Industries.
And entertainment.
You have crossed the threshold, and your eyes have been opened. You have seen the world for what it truly is.
There's no turning back now. We got big plans for you.
The Father of Understanding guided you to us, and for that we are grateful. The test of your true worth begins now. And it begins with a choice.
Join us, and a bright future will be all yours.
Refuse.
No, takie tam. Dobrze, ja się z wami żegnam. I dziękuję, że towarzyszyliście mi w całej serii Asasyna. No cóż, pozdrawiam was bardzo serdecznie i do zobaczenia niebawem w jakiejś innej produkcji. Zobaczymy, co to będzie. Pa, pa!